Agent snu. Sen jest podstawową funkcją, która pozwala naszemu ciału i umysłowi zregenerować siły, dzięki czemu jesteśmy zregenerowani i czujni po przebudzeniu. Zdrowy sen pomaga również naszemu ciału pozostać w dobrej kondycji i zapobiegać chorobom. Bez wystarczającej ilości snu mózg nie może prawidłowo funkcjonować. Teoria snu polegająca na oszczędzaniu energii sugeruje, że głównym celem snu jest zmniejszenie zużycia energii przez człowieka w czasie, gdy nie jest ona potrzebna, by zdobyć pożywienie. Ale naukowcy nie mają pewności, ponieważ gdy śpimy, stajemy się nieprzytomni i sparaliżowani. Jeśli spojrzymy na spanie z punktu widzenia naturalnego, to nasi przodkowie byli podatni na ataki dzikich zwierząt. Zatem potencjalne ryzyko tego procesu, który jest powszechny wśród ssaków i wielu innych grup, musi oferować jakąś ewolucyjną przewagę, prawda? Ale, jak powiedziałam, naukowcy nie mają pewności, a badania w tej dziedzinie są powolne, chociaż codziennie pojawiają się nowe sugestie oraz teorie. Podczas gdy naukowcy wciąż badają i badają, dlaczego śpimy, pewien agent snu, który jest nieświadomy oraz apetyczny na to, co myślą ludzie, kontynuuje swoją codzienną pracę, usypiając ludzi.
Mamusiu, nie chcę spać. Chcę pooglądać bajki. Proszę.
Nancy, kochanie, nie będziemy tego znowu przerabiać.
Tak, Nancy, kochanie, nie będziemy znowu tego przerabiać.
Ale, mamo.
Zamknij oczka i śpij. Dobranoc.
Dobranoc. Ale ja wcale nie zamierzam iść spać. Poczytam sobie trochę komiksów. <laughs>
O nie, nie będziesz. <laughs> Co zasiejesz, to zbierzesz. Ale na razie idziesz spać. Zaśnij, zaśnij, niech twe sny przemówią. Jutro nastanie nowy dzień, ale teraz idziesz spać.
I od razu mała Nancy zasnęła słodko jak suseł. Jak widzicie, agent snu chodził od domu do domu, sprawiając, że ludzie zasypiali. Kochał swoją pracę. Była ona prosta. Wystarczyło powiedzieć wiersz, posypać pyłem snu i tak oto człowiek zasypiał jak suseł. Ale tej nocy, tej ciepłej lipcowej nocy, coś miało się zmienić.
Co zasiejesz, to zbierzesz, ale na razie idziesz spać. Co? Nagły wypadek? Zaśnij, zaśnij, niech twe sny przemówią. Jutro nastanie nowy dzień, ale teraz idziesz spać. Dobranoc, śpij spokojnie.
Nagły wypadek na mojej zmianie? Nie.
Agent snu pospieszył na miejsce zdarzenia. Wszedł do domu przez szczelinę w drzwiach i...
<gasps> Tak, nie martw się, idź spać. Skończę projekt i wyślę go do rana. Dobranoc. Do pracy. Bierzmy się do pracy, tak? Czy nie wiesz, że noc służy do spania, a dzień do pracy?
Agent snu wyjął ze swojej torby butelkę pyłu nasennego. Wysypał go trochę na rękę, schował go z powrotem, po czym przeleciał przez pokój i zatrzymał się tuż przed Marvinem.
Co zasiejesz, to zbierzesz, ale na razie idziesz spać. Zaśnij, zaśnij, niech twe sny przemówią. Jutro nastanie nowy dzień, ale teraz idziesz spać. O!
Tak, stało się to. Marvin pochylił się, by podnieść pióro, a pył nasenny przeleciał tuż nad jego głową. Wiatr wpadający przez okno porwał go z powrotem w tym samym kierunku i...
Nie!
Tak, agent snu został trafiony swoim własnym pyłem nasennym i od razu spostrzegł, że cały pokój wiruje wokół niego.
To się nie dzieje. Naprawdę.
Z hukiem upadł na ziemię i... Marvin tymczasem kontynuował swoją pracę. Minęła godzina. Agent snu obudził się ze zdziwieniem.
Nie! Ty niemądry człowieku!
I znowu agent snu wysypał swój proszek snu. Przeleciał przez pokój, zatrzymał się tuż obok Marvina i zaczął recytować wiersz snu. Ale tym razem w pośpiechu.
Co zasiejesz, to zbierzesz, ale na razie idziesz spać. Zaśnij, zaśnij, niech twe sny przemówią. Jutro nastanie nowy dzień, ale teraz idziesz spać.
Tym razem proszek nasenny trafił w cel. Marvin od razu poczuł się senny.
Lepiej pójdę zrobić sobie filiżankę kawy. Co? Nie! Nie kawa!
Kawa była największym wrogiem agenta snu, ponieważ kawa zawiera kofeinę, a kiedy kofeina dostaje się do ciała, przylega do receptorów adenozynowych w mózgu. Adenozyna pomaga nam odczuwać senność. Kiedy kofeina wiąże się z receptorami adenozyny, powstrzymuje mózg przed uczuciem zmęczenia.
Nie pozwolę, by tak się stało. Nie na mojej zmianie.
Ale było za późno. Zanim agent snu dotarł do kuchni, Marvin już nalał sobie filiżankę kawy i pociągnął duży łyk.
Jak dobrze. A teraz do pracy.
Nie chciałem, żeby tak było, ale nie dajesz mi wyboru. Czas wydobyć śpiący proszek premium. Zgadza się, człowieku.
Agent snu wyjął ze swojej torby butelkę pyłu usypiającego w kolorze srebrnym.
Dwa razy skuteczniejszy niż zwykły pył nasenny. Dalej. Co zasiejesz, to zbierzesz. Nie, jesteśmy już z tym za daleko.
A kiedy śpiący proszek premium trafił w Marvina, jego powieki stały się ciężkie. I od razu sen przyszedł do Marvina falami. I zanim się zorientował, zasnął.
Ha! Udało się. Dobranoc, słodkich snów.
Szczęśliwy agent snu poleciał do okna, by wyjść. Ale w tym momencie zadzwonił telefon Marvina.
Co? Nie! Nie teraz!
Smartfony były drugim największym wrogiem agenta snu, ponieważ niebieskie światło emitowane przez ekrany telefonów komórkowych hamuje produkcję melatoniny, hormonu kontrolującego cykl snu i czuwania, czyli rytm dobowy. To utrudnia zasypianie. A teraz obudziło to Marvina.
Tak, cześć Melinda. Tak, jestem w trakcie, zrobię. Dzięki, cześć. Ach, daj spokój, Marvin. Nie możesz zasnąć. Projekt jest ważny.
Marvin wypił resztę kawy dużymi łykami i wrócił do pracy. A potem agent snu wyjął ze swojej torby to, co nazywano.
Pył na sen Galaxy Pro Max. To wystarczy. Nawet trzęsienie ziemi nie obudzi cię przed zakończeniem snu.
Ale gdy agent snu miał dmuchnąć kurz usypiający, Marvin wstał, by rozprostować ramiona. To zaskoczyło agenta snu i upuścił butelkę pyłu do spania Galaxy Pro Max. Kurz snu wypełnił cały pokój, a zanim się zorientował, Marvin spał na podłodze. I tak samo jak agent snu.
Co? O, nie! Co? Nie! Zwolnią mnie! Jestem skończony! <laughs> Co?
I wtedy wzrok agenta snu padł na kilka papierów, które były zawiadomieniami o niezapłaconych rachunkach.
O nie! Co ja zrobiłem? Muszę mu pomóc.
Kiedy Marvin dotarł do swojego biura, przygotowany na to, że zostanie zwolniony, był zaskoczony. Wszyscy, dosłownie wszyscy, spali. Marvin nie wiedział, co się stało, ale nie czekał, by się dowiedzieć. Szybko usiadł przy biurku i zaczął pracować nad projektem. Zajęło mu to 2 godziny, by zakończyć pracę. Potem wszyscy jeden po drugim budzili się zdezorientowani. I co dalej? Cóż, po niemożności znalezienia powodu, dla którego wszyscy zasnęli, biuro pracowało jak zwykle. Szef Marvina docenił jego pracę. Był pod ogromnym wrażeniem projektu. I podczas gdy wszyscy klaskali, agent snu uśmiechnął się, bo to on uśpił wszystkich.
Cóż, moja praca tutaj dobiegła końca. Wszystkiego dobrego, Marvin.
I tak też agent snu odleciał, będąc szczęśliwym i zadowolonym. Ale ten incydent bardzo go zaniepokoił, próbując uśpić ludzi, którzy nie chcieli spać. I tak oto, gdy widzi kogoś z telefonem, przy komputerze albo pijącego kawę w nocy, po prostu im nie przeszkadza i przenosi się do następnego domu. Właśnie dlatego wskaźnik bezsenności gwałtownie wzrósł wraz ze wzrostem technologii. Pamiętaj, że pod koniec dnia, gdy idziesz spać, warto trzymać telefon z boku i zamknąć oczy. Ponieważ, jak już mówiłam, zdrowy sen pomaga naszemu ciału pozostać zdrowym i zapobiegać chorobom.